Już w ogóle to odpada. Serowe jakieś, to, to w ogóle to nie ten jest, wiesz, to nie jest kabanos. Kabanos to mu cielęcy albo, albo wieprzowy, nie? Ja jak byłem mały, to była taka bida, że nawet kiełbasę końską się jadło. Tu, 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 tu. Ja do ciebie mam inną sprawę też, bo będziesz mi musiał powiedzieć jak z tym Rossmannem. O, i punkty cyk. Ja mam. <laughs> Ale ze złota trzeba było powiedzieć. Takie po kilogramie. No bo mam pojechać i odebrać ten z Łęcznej. Tak. Mam. Jakieś dwa papiery tam mam podpisać. Nie, jeden. Po... No. Ale to nie teraz, Jarek. To... Wiesz, o której ja będę na mie... Wiesz, o której ja będę na miejscu? No dobra, ja... A. Bo ja mam... Ja mam tak. Biała sama, a później wracam na Radzyń i z Radzynia lecę na tą Łęczną.
Ty, a może... No ale to nie... No ale w sumie, a może lepiej tu odbić na ten? Jarek, może lepiej odbić tutaj yy, na Rokitno. To za kościołem w prawo, nie? Za kościołem sobie odbiję w prawo i polecę tędy przez Rokitno. No, tak zrobię. Żarówki mi zmienił, oleje mi podolewał, bo pły... Nie kupił jeszcze. No gdzie ja będę stał godzinę, aż on lampy zmieni? No co ty? I tak stałem długo. On lampy to musi zmienić na weekendzie jak, jak ten, a nie, a nie ten. A nie o tak w czasie jazdy. One się już niestety nie nadają, bo są zajechane i ewentualnie można by było wypolerować. Może by dały lepsze światło, ale już ja nie mam czasu się takimi zajmować rzeczami, nie? No. Posłuchaj, to czekaj chwilę, ja yy, rozłączę się, zobaczę sobie, jak mam przelecieć i ja za chwileczkę do ciebie zadzwonię, dobra? Idziemy, jedziemy.
Dla oglądających miejscowość Niemce pod Lublinem. Będzie tankowanie na Orlenie. Chwilowy stopik. Diesel sześć trzydzieści dwa. Ło, człowieku.
Dobrze. Musimy zatankować. Sekundkę. Czekajcie moment. Poczekaj, już odjeżdżam. Czekaj chwilę.
O, czekajcie, paliwko.
Do środku wjechać? A tam chyba nie zmieścił.
Wow. O, jestem, Agnieszka, cześć. Tak, no. Dziękuję, wiesz. Dzięki za lajki. What the... Muszę stanąć na sekundkę. Już jedziemy, no. Pierwszy stop mamy w Białej Podlaskiej, więc muszę się psychicznie nastawić. Dajcie mi chwilkę. O, dajcie mi moment i już nastawiam się psychicznie i lecę. Dobra, poczekajcie chwilę. Dobra. No, nie chcę nic na razie. I teraz tu. To nie. Kurde no. Cyk. O tu. Dobra. Zaczekajcie sekundkę. Już do was idę. Momencik, musicie poczekać. Dobra. Dobra, na razie spadamy. Cyk. I teraz tak. Nic mi nie tłumacz.
Coś tu jest na nic. O Mania. Poczekajcie, bo nie mogę wystartować na razie. Sekundkę. O, już jest dobrze. Mam to. Dobra. Dobra. To nie to. Kurde, no. Już, już. E, wbijam platynę. Siema, siema. Zaraz będę jechał, wiesz? Za sekundę, tylko muszę się tutaj zalogować, bo nie mogę się dostać tutaj do... Mam dzisiaj... Mam dzisiaj Mission Impossible, więc muszę to ogarnąć. Także spokojnie. Kurde. No dajesz. Dobra, to mamy jedno. Teraz trzeba wrócić.
Czekajcie, bo kurde nie mogę naprawdę tutaj, powiem wam, nic zrobić, co jest grane w ogóle. Muszę się zalogować do systemu. O, to nic, spoko. Muszę się, wiecie, zalogować do systemu, a nie mogę coś, żeby wystartować. No dobra, tu by było to. Tu by było to, poczekajcie. Dobra. To już wszystko mamy. Teoretycznie mam już w... zalogowany jestem. A co dalej? Zobaczymy. Jakaś dzisiaj nowa misja, słuchaj. Nie, nie, wiesz co? Y ja mam nową jakąś tam, jakąś tam misję i musiałem sobie to ustawić, bo, bo tu mam jakieś czary mary. Czary mary, wiesz. Dobra, lecę. Mam nadzieję, że będzie wszystko tak jak należy. A Agnieszka, powiedz mi, jak widać, jak możesz, czy dobrze widzisz, czy dobrze jest e, dobry obraz. Uszanowanko czerwony, o, witamy, witamy. To super. Pierwszy, pierwszy mój, e, pierwszy mój wpłacający donaty. <laughs> Rozbiłeś bank. No tak, ale <laughs> naprzeciwko mamy ten wieżę <laughs> z nadajnikiem. Ba- ale bardzo się cieszę, by tak cały czas było, nie? Zobaczymy, zobaczymy. No, <laughs> słuchaj, ale wiesz, ja to mówiłem ostatnio, że jedna jaskółka wiosny nie czyni, ale bocian już tak. Czyli rozmiar ptaka ma znaczenie. <laughs> No, dzisiaj ja się przygotowałem, słuchaj. Mam tak, kotleciki, bułkę, ale ładnie idą tutaj z trasą, wiecie. Nie, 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 spokojnie, bardzo dobry był. Bardzo dobry, no dzisiaj widzisz, kotlecik, bułeczka, jabłuszko, jabłuszko kolega dał. W termosie kawa i tylko, i tylko, żeby nam nie ścinało, nie? Tu mi dzisiaj w ogóle dali jakąś... Kurde, nie wiem, o co chodzi, numer alarmowy. Słuchajcie. No tak, tak, wiesz. No taka praca, no co ja zrobię? Ja wam coś powiem. Wszystko fajnie, ale ja uważam, że to wiadomo, pracę swoją trzeba zrobić. Ja wiem, czy chwilę las będzie, momencik. Zaraz przejadę przez las i, i zaraz będę na miejscu.